Szalom i witajcie z powrotem w Izraelu z Aline. Dzisiaj jesteśmy w Jerozolimie, aby porozmawiać o 10 zaginionych plemionach Izraela. Kim one są? Gdzie są one dzisiaj? Pierwszy odkryjemy niesamowity powrót jednego z tych plemion do ziemi pierwszy Izraela po ponad 2700 latach wygnania. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Aby mówić o 10 zaginionych plemionach, musimy najpierw zrozumieć, kim są 12 plemion Izraela i jak doszło do ich rozdzielenia. Pierwszy, wszystko to zaczyna się od naszych patriarchów. Pierwszym z nich jest Abraham, który jest ojcem Izaaka, a Izaak jest ojcem Jakuba. A Jakub ma 13 dzieci, 12 chłopców i jedną dziewczynkę z 4 żonami: Leą, Rachel, Zilpą i Bilhą. Jednakże za czasów Jakuba zaczyna się straszna susza tutaj, w ziemi Kanaanu. Pierwszy są zmuszeni zejść do Egiptu, aby przetrwać. On, jego żony i wszyscy jego synowie przybywają jako rodzina, duża rodzina, ale rodzina. Ale po 400 latach niewolnictwa i rodzina rośnie i mnoży się, dochodząc do kilku milionów osób, a każde z tych dzieci da początek całemu plemieniu z wyjątkiem Diny, ponieważ w tamtym czasie rodziny były patriarchalne. Pierwszy dlatego z 12 synów Jakuba powstaną 12 plemion. Czy więc tajemnica została rozwiązana? Czy 12 plemion Izraela to 12 synów Jakuba? Nie do końca. Co się dzieje, to plemię Józefa podzieli się na dwa, podzieli się między Efraimem i Manasesem, dlatego jeśli liczymy, dochodzimy do liczby 13 plemion Izraela, co jest dość dziwne. Ale to łatwo rozwiązać, czytając Biblię, ponieważ kiedy ludzie wydostają się z niewoli w Egipcie, po 40 latach wędrówki po pustyni wchodzą do ziemi obiecanej, a ziemia obiecana jest podzielona między 12 plemion. 12 z wyjątkiem Lewiego.
Dlaczego?
Ponieważ Lewi otrzymują bardzo ważną rolę. Oni zostaną wydzielonymi do wykonywania prac dla Boga, dlatego nie otrzymują jednolitego terytorium jak pozostałe 12 plemion, ale otrzymują miasta na całym terytorium, aby mogli być rozproszeni, służąc Bogu i pomagając pozostałym 12 plemionom służyć Bogu również.
A później 12 plemion jest zjednoczonych pod jednym wielkim królestwem rządzonym przez króla Saula. Po Saulu przychodzi król Dawid, który przekształca Jerozolimę, gdzie teraz jesteśmy, w stolicę 12 plemion. Ale wszystko zaczyna się zmieniać za panowania króla Salomona. Dowiedzmy się o tym teraz. Król Salomon bierze ślub i ma setki żon i konkubin podczas swojego panowania. Wielu z nich było cudzoziemcami, którzy czcili pogańskie bóstwa. A z czasem król Salomon również ulega wpływom. Pierwszy zaczyna tu w Jerozolimie oddawać cześć pogańskim bogom. Pierwszy jako karę Bóg podzieli zjednoczone królestwo na dwa królestwa. Ale z ręki syna Salomona wezmę królestwo, to jest 10 plemion i dam je tobie, a jego synowi dam jedno plemię, aby Dawid, mój sługa, miał zawsze lampę przede mną w Jerozolimie, mieście, które wybrałem, aby tam umieścić moje imię. Jak widzimy, królestwo dzieli się na dwa. Na północy znajduje się królestwo Izraela, rządzone przez Jeroboama, w którym mieszka 10 plemion Izraela. A na południu znajdowało się królestwo Judy, które rządził Roboam, potomek, syn króla Salomona. On będzie rządził nad plemieniem Judy, które było jego własnym plemieniem, a także nad plemieniem Beniamina. A gdzie znajdował się Lewi? Lewi był rozproszony, część w każdym rozszerzeniu Imperium Asyryjskiego i to jest to, co teraz odkryjemy. W roku 732 przed Chrystusem król Syrii Tiglat-Pileser III atakuje królestwo Izraela, Królestwo Północne, i zabiera część 10 plemion i wysyła je na wygnanie do Asyrii. Ale to jest tylko mała mniejszość 10 plemion Izraela. Niestety deportacje kontynuują się pod rządami Salmanesera V, który jest następnym królem Syrii, nadal zsyła ludzi z 10 plemion na wygnanie. Ale wielki cios nadejdzie z rąk króla Sargona II.
On całkowicie zniszczy Królestwo Izraela i zsyła resztki 10 plemion na wygnanie. To naprawdę będzie zniszczenie niespotykane w porównaniu z poprzednimi. To, ludzie, nie była polityka skierowana tylko przeciwko ludowi Izraela. To była polityka Imperium Asyryjskiego polegająca na przenoszeniu ludów do innych regionów. W ten sposób prawdopodobieństwo buntu tego ludu przeciwko Asyryjczykom byłoby mniejsze. Ale dokąd 10 plemion zostało zabranych? Biblia opowiada nam następująco: w 9 roku panowania Ozeasza król Asyrii zdobył Samarię i zabrał Izraelitów do Asyrii. Osadził ich w Halach, nad Habor, rzeką Gozan i w miastach Medów. Ale gdzie są te miasta dzisiaj? Nie ma zgody wśród specjalistów, ale wiemy, że region ten to obecnie Syria, Iran i Irak. Jak możecie zobaczyć na mapie starożytnej Syrii, rzeczywiście wielu ludzi z Królestwa Izraela zostało wypędzonych do Królestwa Syrii. Pierwszy zaraz porozmawiamy o tym, kim są i jak wracają dzisiaj do pierwszy Izraela. Ale przed tym ważne jest, aby pamiętać, że nie wszystkie 10 plemion zostało wypędzonych. W Królestwie Judy mieszkało już plemię Judy, Beniamina i część Lewiego, ale część z 10 plemion dołączyła do nich. Podczas panowania Asy, około roku 850 przed naszą erą, uciekają do Królestwa Judy i Jerozolimy. To znaczy uciekają do Królestwa Judy i Jerozolimy. To znaczy z Judy ponad 100 lat przed zniszczeniem królestwa. Również podczas strasznych lat zniszczenia królestwa i schronienia się w królestwie Judy. Oni dosłownie przybywają jako uchodźcy do królestwa Judy. Oni dosłownie przybywają jako uchodźcy wojenni. Pierwszy mamy na to dowody archeologiczne. Król Ezechiasz musi przeprowadzić kolosalne prace w Jerozolimie, aby pomieścić tę dużą liczbę przybywających uchodźców. Wśród tych prac jest wielki mur i również zbiornik Siloe, aby zapewnić wodę i ochronę tej rosnącej każdego dnia populacji.
Pierwszy ten sam król Ezechiasz wysyła list na północ, wzywając pozostałych z 10 plemion, aby przyszli do Jerozolimy świętować Wielkanoc razem z królestwem Judy. To jasno pokazuje, że na północy pozostały resztki. Pierwszy kolejnym przykładem, który chcę wam dać, jest w Nowym Testamencie w Księdze Łukasza, kiedy księga opowiada nam o prorokini Annie, która pochodziła z plemienia Aser, jednego z plemion, które zostało wygnane, ale ona jest resztką tego plemienia. Była prorokinią o imieniu Anna, córką Fanuela z plemienia Aser. Pierwszy zauważcie, że prorokini Anna żyła ponad 700 lat po wygnaniu 10 plemion. Prawda jest taka, że większość 10 plemion Izraela została wygnana. A teraz dowiedzmy się, kim są dzisiaj. Istnieje wiele grup, które twierdzą, że są potomkami 10 zaginionych plemion Izraela. A teraz poznamy każdą z głównych teorii i użyjemy historii, archeologii oraz genetyki, aby spróbować dowiedzieć się, czy naprawdę są, czy są oszustami. Pierwszą i główną teorią, którą chcę Wam przedstawić, są Samarytanie. Samarytanie to grupa około 1000 osób, które żyją na terenie Samarii. Samaria, moi drodzy, to dokładnie miejsce, gdzie znajdowało się Królestwo Izraela. Pierwszy wierzą, że kiedy Asyryjczycy zabrali ludzi, to oni są tymi, którzy zostali. Pierwszy, jak mówiliśmy, wiemy, że byli tacy, którzy nie zostali wygnani, ale również wiemy, że byli tacy, którzy nie zostali wygnani. Ale również wiemy, że byli inni ludzie, obcy poganin, którzy zostali przyprowadzeni na miejsce ludu Izraela i że ci obcy również zaczęli czcić Boga Izraela. Pierwsze pytanie brzmi, czy Samarytanie to ci, którzy zostali, czy ci, którzy zostali przyprowadzeni? Król Syrii przyprowadził ludzi z Babilonu, z Kuta, z Awa, z Ramate i z Sefarwaim i osiedlił ich w miastach Samarii zamiast synów Izraela. Samarianie twierdzą, że są potomkami plemienia Menasesa, Efraima i Lewiego.
Ale czy na pewno tak jest? Czy badania historyczne potwierdzają ten pochodzenie? Widzimy to na podstawie języków, które mówią, że hebrajski samarytański i aramejski samarytański, te same języki, jakie mówił naród Izraela, nie są językami obcymi. Cały ich sposób oddawania czci Bogu Izraela jest taki sam. Istnieje jednak duża różnica. Dla nich centrum kultu nie jest tutaj w Jerozolimie, ale na górze Gerizim w Samarii. Ale cała reszta ich wiary i praktyk jest identyczna z tym, jak to było robione przez 10 plemion Izraela. Ale naprawdę, aby raz na zawsze rozwiać wątpliwości, przeprowadzono testy genetyczne. Czy ich test genetyczny od strony patriarchalnej potwierdza, że są potomkami ludu Izraela, że ich żydowskie kwas deoksyrybonukleinowy jest takie samo jak kwas deoksyrybonukleinowy Żydów z innych części świata? W badaniu napisano następująco: analiza głównych składników sugeruje wspólne pochodzenie linii patriarchalnych samarytańskich i żydowskich. Większość pierwszego może być prześledzona do wspólnego przodka, który dzisiaj jest identyfikowany jako izraelski arcykapłan dziedziczony po linii ojcowskiej, Kohanim, z przodkiem wspólnym przewidzianym na czas podboju Syria Królestwa Izraela. Czy właśnie usłyszeliście, do jakich wniosków doszły badania naukowe? Że on rzeczywiście ma wspólne pochodzenie z resztą ludu Izraela, również związane z kapłaństwem, z Kohanim. To oznacza, że jest częścią plemienia Lewiego, dokładnie jak mówili Menases, Efraim i Lewi. Więc obecne wnioski mówią, że Samarytanie są naprawdę, przynajmniej ze strony ojca, potomkami 10 zaginionych plemion Izraela. A co do strony matki, nie jesteśmy pewni, może kobiety były częścią ludu Izraela, albo może też poślubili obcokrajowki przyprowadzone przez Asyryjczyków. Inna teoria dotyczy Beita Israel, co dosłownie oznacza Asyryjczyków. Inna teoria dotyczy Beit HaIsrael, co dosłownie oznacza, że mówimy o wielu ludziach. To społeczność licząca ponad 170 tysięcy osób, które wierzą, że są bezpośrednimi potomkami plemienia Dana.
Pytanie brzmi, jak plemię Dana dotarło do Etiopii tak daleko od Izraela i regionu starożytnej Syrii? Wiemy, że Etiopia i Izrael mają relacje od początku czasów biblijnych. Mamy nawet historię o królowej Saby i królu Salomonie. Królowa z terenów dzisiejszej Etiopii słyszy o bogactwach i mądrości króla Salomona. Pierwszy podróżuje do ziemi pierwszy Izraela, aby poznać go osobiście. Pierwszy to już pokazuje relacje między narodami. Więc jak lud Izraela dotarł do Etiopii, dotarli tam od tamtego czasu. Od czasów króla Salomona były pewne fale migracyjne i tak powstaje etiopska społeczność żydowska, która składa się głównie z plemienia Dana. Pierwszy ten temat został dogłębnie zbadany, a historycy i badacze z pierwszy Izraela naprawdę widzą więzi Beita pierwszy Izrael z ziemią pierwszy Izraela. Pierwszy dlatego w 1977 roku rabinat pierwszy Izraela oficjalnie uznaje ich za potomków ludu pierwszy Izraela i daje im prawo do migracji. Pierwszy dlatego prawie cała społeczność dzisiaj mieszka w pierwszy Izraelu. Z 270 tysięcy 160 tysięcy mieszka w Izraelu i reprezentują 2,3% całego Izraela. Dzisiaj są to Żydzi pochodzenia danickiego, etiopscy Żydzi. Trzecią grupą, o której będziemy mówić, są Lemba. Są to mniej więcej 50 tysięcy osób, które żyją w Zimbabwe i w południowej Afryce. Pierwszy twierdzą, że są potomkami zaginionych plemion pierwszy Izraela. Pierwszy rzeczywiście utrzymują pewne praktyki żydowskie. Przestrzegają szabatu, nie jedzą wieprzowiny i nieczystych zwierząt, przeprowadzają szchitę, czyli żydowski rytuał uboju i starają się zawierać małżeństwa tylko w obrębie społeczności Lemba. Ale w ciągu historii wielu z nich przeszło na chrześcijaństwo i dzisiaj większość praktykuje chrześcijaństwo, a nie judaizm. Mimo to nadal zachowują swoje korzenie z ludu Izraela.
Pojawia się pytanie, jak lud Izraela doszedł tak daleko? Czy w Zimbabwe i Republika Południowej Afryki ta historia może być naprawdę prawdziwa? Pierwszy tutaj pojawiają się naukowcy, którzy zaczęli przeprowadzać testy genetyczne. Dwa rodzaje testów genetycznych. Pierwszy to na chromosomie Y, który sprawdza linię patriarchalną. Pierwszy w tej linii dochodzą do wniosku, że naprawdę mają związek z częścią ludu pierwszy Izraela i z linią Kohen z plemienia Lewiego. Przeprowadzili również testy kwas deoksyrybonukleinowy mitochondrialnego, aby sprawdzić linię matczyną. Pierwszy w tym teście stwierdzono, że nie ma pochodzenia od ludu pierwszy Izraela. To oznacza, że tak, ludzie z Izraela dotarli do tego regionu, ale również wymieszali się z częścią lokalnej populacji. A teraz wreszcie porozmawiamy o Bnei Menashe, co oznacza dzieci Menassesa. Gdzie trafiło plemię Menassesa? Znaleźli się tam, gdzie dzisiaj jest Indie. Tradycja mówi, że po tym jak zostali wypędzeni do regionu Syrii, Iraku, później migrowali do Chin, a z Chin udali się do Indii, gdzie spędzili ostatnie wieki. Ciekawostką jest, że potomkowie Menassesa zachowują głęboko zakorzenione tradycje żydowskie do dnia dzisiejszego. Niektóre z nich pochodzą jeszcze z czasów biblijnych, a obrzezanie jest dla nich niezwykle ważne. Przeprowadzają aszchitę, rytualny ubój żydowski, przeprowadzają ofiary Pesach, ofiarę paschalną. Pomyślcie, że zostali wygnani i zesłani przed zniszczeniem świątyni jerozolimskiej. Więc kiedy lud Judy przestaje składać ofiary, oni nie otrzymują ostrzeżenia i kontynuują składanie ofiar do dnia dzisiejszego. To mała społeczność, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę rozmiar populacji Indii. Pierwszy coś ponad 20 lat temu państwo pierwszy Izrael oficjalnie uznało ich za potomków zaginionego plemienia Manasesa i otrzymali prawo do emigracji do Izraela. Więc 7 tysięcy z nich nadal mieszka w Indiach, czekając na dzień, kiedy będą mogli wrócić do ziemi swoich przodków. 4000 już dotarło, co roku, co miesiąc kontynuują przygotowania i chciałabym teraz pokazać Wam film z ich ostatniego przyjazdu.
Wyobraźcie sobie emocje związane z powrotem do ziemi swoich przodków po 2700 latach wygnania.
Amen.
Podczas tych 2700 lat były również małżeństwa mieszane i konwersje, ale ich korzenie i tradycje są bardzo podobne do tych, które były, gdy żyli tutaj w ziemi Izraela, a proroctwa biblijne od dawna mówią o powrocie ludu Izraela do swojej ziemi. W owym dniu Pan znowu wyciągnie rękę, aby ocalić resztę swojego ludu, który pozostanie z Syrii, z Egiptu, z Patros, z Etiopii, z Elamu, z Sinear, z Hamat i z wysp morskich. Podniesie sztandar dla narodów, zgromadzi wygnańców Izraela i zbierze rozproszonych z Judy z czterech stron ziemi. Pierwszy widzimy to samo obietnicę Boga w innych proroctwach, które możecie teraz zatrzymać i przeczytać na ekranie. Pierwszy przez długi czas te proroctwa wydawały się niemożliwe do spełnienia. Lud Izraela był rozproszony po całym świecie. Zarówno królestwo Judy było na wygnaniu, jak i 10 plemion było zagubionych. Pierwszy od 1948 roku, z chwilą uzyskania niepodległości przez nowoczesne państwo pierwszy Izrael, ludzie zaczęli wracać do swojej ziemi. A nawet bardziej w ostatnich latach dzięki badaniom historycznym, archeologicznym i testom kwas deoksyrybonukleinowy technologia pomaga odkryć na nowo, kim były te 10 plemion. Pierwsze zaczęły wracać. Widzieliśmy plemię Dan, Beta Izrael, wracające od lat 70.
A teraz jesteśmy świadkami powrotu plemienia Menasesa na własne oczy. Naprawdę jest to bardzo emocjonujące i prorocze widzieć to wszystko dziejące się w naszych czasach. 10 zaginionych plemion zaczęło być odnajdywanych. Nie wszystkie z nich zostały jeszcze odnalezione, ale widzimy, że powoli z pomocą nauki, technologii i historyków zaczynają być odkrywane i przede wszystkim wracają do swojej ziemi, jak prorokowali prorocy już ponad 2000 lat temu. Istnieją jeszcze inne teorie dotyczące tego, kim mogą być zaginione plemiona Izraela, ale nie mamy jeszcze potwierdzenia tych grup, ale jestem pewna, że wiele rzeczy zostanie ujawnionych w najbliższych latach. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy film, nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał. Wielki buziak i do zobaczenia następnym razem.